Piątek, piąteczek, piątunio. Witajcie na W S A, WroSoftware Academy. Dzisiaj poznamy wyrażenia lambda. Mieliśmy o nich już zajęcia przy okazji Switch Expression oraz używamy ich w strumieniach oraz w optionalach. Jednak teraz poznamy ich zasadę działania, jak powstają oraz zrozumiemy ich ideę. Będzie też o interfejsach funkcyjnych, ponieważ jest to nieodzowny temat, a przy okazji również poznamy nowy wzorzec projektowy, który nazywa się delegacja. Bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do naszego I D E i na początek omówienie architektury naszej aplikacji. Mamy Operation, jest to nasz główny bohater dnia dzisiejszego i jest to interfejs, który posiada tylko jedną metodę do zaimplementowania. Coś zwraca, przyjmuje jeden argument i właściwie tyle. Argumentem metody jest Operation Request, co jest zwykłą klasą modelu. Posiada dwie liczby typu BigDecimal. Interfejs Operation będziemy wykorzystywać w serwisie Calculate. Tutaj będziemy przyjmować jakiś operation, a następnie za pomocą console readera będziemy pobierać jedną liczbę, drugą liczbę. Następnie na podstawie tych dwóch liczb budować nasz obiekt requesta i przekazywać go do naszego interfejsu, który jest argumentem metody. Dostaniemy jakiś wynik, który po drodze wydrukujemy i go zwrócimy. Jeśli chodzi o console readera, to jest to nasz stary dobry reader służący do pobierania danych od użytkownika i konwertujący go na liczbę typu BigDecimal. Gwoli przypomnienia tylko zamieniamy przecinki na kropki, dlatego że BigDecimal obsługuje tylko kropeczki, gdyż liczby powinny być w systemie anglosaskim. I na koniec zostało jeszcze nam omówienie klasy app, gdzie w mainie tworzymy obiekt app i wywołujemy metodę run. Teraz całe clue będzie polegało na tym, żeby na obiekcie service wywołać metodę doOperation. Moglibyśmy w metodzie run napisać new calculation service, a następnie tutaj wykonać operację doOperation. Problem w tym, że ten obiekt serwisu będziemy tworzyć za każdym razem wywołując metodę run. A serwis jak to serwis, w związku z tym, że jest klasą biznesową, wolelibyśmy trzymać pojedynczą instancję w naszej aplikacji. Tym samym lepszym rozwiązaniem będzie stworzenie po prostu pola Calculation Service i uzupełnieniem go poprzez konstruktor. W tym momencie w metodzie run będziemy już posługiwać się bezpośrednio polem, a więc Calculation Service, do Operation i tutaj wypada przekazać jakąś operację. Jeżeli mowa o interfejsach, to oczywiście jak najbardziej możemy zrobić specjalną klasę dedykowaną pod to, a następnie tą metodę zaimplementować.
Teraz coś takiego możemy wykonać, czyli new addition. Jesteśmy w domu. Oczywiście możemy to zmienić również i stworzyć sobie zmienną. Zmienimy tylko na typ operation i jak najbardziej coś takiego możemy wykonać. Ostatnio poznaliśmy również klasy anonimowe. W wersji z klasą anonimową wyglądało to by w ten sposób i następnie uzupełniamy to samo, tylko że już teraz na miejscu. A teraz pójdźmy krok dalej. Stworzyliśmy zmienną po to, żeby ją za chwilę przekazać do argumentu metody. Równie dobrze możemy to wstawić bezpośrednio jako argument metody. I teraz zrobimy sobie kopię tego po to, żeby mieć punkt odniesienia, ponieważ zaczniemy tworzyć wyrażenie lambda. Wyrażenie lambda opiera się na interfejsie funkcyjnym. Czyli zamiast implementować interfejs poprzez klasę anonimową, możemy interfejs zaimplementować również poprzez wyrażenie lambda. Co oznacza, że wyrażenie lambda jest niczym innym jak kolejnym sposobem na implementację interfejsu. Tyle tylko, że specyficznego interfejsu, funkcyjnego. Interfejs funkcyjny to jest taki, który posiada tylko jedną metodę do zaimplementowania. W Javie osiem powstała nawet specjalnie pod to adnotacja, którą należało wtedy używać, Functional Interface. Jednakże później z tego zrezygnowano, ponieważ wiadomo było, że tamte wymagania są dostatecznie precyzyjne i nie trzeba używać tej adnotacji. Obecnie z niej się zupełnie nie korzysta, ale możemy coś takiego w starym kodzie jeszcze znaleźć. Przejdźmy teraz do tworzenia wyrażenia lambda. Zacznijmy od samej nazwy klasy. W związku z tym, że mówimy o interfejsie funkcyjnym, to skoro wiemy, jaki to będzie interfejs, to możemy new operation razem z klamerkami klasy po prostu usunąć. Dlaczego wiemy? Ponieważ implementacja tego interfejsu jest przekazywana do metody doOperation. Natomiast doOperation ma jasno sprecyzowane, jaki argument ona przyjmuje. W tym przypadku jest to interfejs, który jest interfejsem funkcyjnym, co oznacza, że możemy to zamienić na wyrażenia lambda. Override również nie potrzebujemy. Skoro jest to interfejs funkcyjny, to on posiada tylko jedną metodę. Wiemy, jak ta metoda się nazywa, więc tego nie potrzebujemy. Typ zwracany również potrafimy odczytać. Modyfikator, jak wszystkie w interfejsie, musi być publiczny. Ok. Teraz jedyne, co nam pozostało, to za argumentem metody wstawienie strzałki.
I stworzyliśmy wyrażenia lambda w pełnej okazałości. I mniej więcej od tego momentu mamy dokładnie to samo, co w przypadku switch expression. Następnie możemy dalej skracać. Typ argumentu jest znany, ponieważ znamy go z sygnatury metody. Możemy usunąć. Następnie, skoro jest to metoda, która przyjmuje jeden argument, możemy nawiasy argumentu pominąć. Natomiast jeżeli implementacja metody jest jednolinijkowa, wówczas klamerek też nie potrzebujemy. Czyli klamerki możemy teraz usunąć. Skoro klamerki usuwamy, to i średnik na końcu linijki oraz słówko return. Teraz poprzenoszę niepotrzebne linijki kodu i mam w pełnej okazałości wyrażenie lambda. Jak widzimy, zaoszczędziłem sobie kilka linijek kodu i zapis stał się bardziej czytelny, bardziej skondensowany. Teraz tak, nazwa parametru to nie jest nazwa ta, a jedynie definiuję sobie nazwę lokalnie tylko po to, żeby wiedzieć, jak z niej korzystać dalej wewnątrz implementacji. Jeżeli metoda będzie bezargumentowa, wówczas zostawiamy puste nawiasy po lewej stronie. Natomiast jeżeli będziemy mieli metodę wieloargumentową, stwórzmy sobie taką klasę na nasze potrzeby, która będzie przyjmowała tutaj int a, int b i zwracała integer. To zaimplementowanie takiej metody będzie wiązało się z tym, że będziemy tutaj przekazywać dwa parametry po to, abyśmy wiedzieli, jak z nich korzystać dalej. Wróćmy do naszego przykładu. Natomiast co w przypadku, kiedy będziemy mieli tutaj wiele argumentów? Najprościej, zamiast używać klamerek, po prostu wywołać tutaj inną metodę prywatną, która będzie znowu jednolinijkowcem. A więc możemy to po prostu wyekstraktować do osobnej metody. Jak wiemy, każde wywołanie wewnętrzne metody możemy opatrzyć słówkiem kluczowym this, ponieważ i tak odnosi się ono do obiektu, w którym się obecnie znajdujemy. A skoro tak, to już wiemy teraz, na jakim obiekcie wywołujemy metodę i jaka to jest metoda. A więc możemy ten zapis jeszcze bardziej skrócić. Mianowicie, jeżeli mamy wyrażenie lambda, które przyjmuje jeden argument, a następnie mamy jedną linijkę odwołanie do jakiejś innej metody, w tym przypadku metody prywatnej, wówczas mogę taki zapis skrócić jeszcze bardziej, ponieważ definiuję tutaj zmienną tylko po to, żeby za chwilę ją przekazać dalej i o tym zapomnieć. Więc możemy to usunąć, to co jest w nawiasach usunąć, a kropkę zamienić na dwa dwukropki. Stworzyliśmy referencję metody.
Ten zapis jest niczym innym jak zapisem tym. W rzeczywistości wykonuje, uwaga, pewien wzorzec projektowy, który nazywa się delegacją. Ponieważ zamiast wykonać samemu jakąś operację wewnątrz, ja to oddelegowywuję gdzieś dalej. Czyli tak naprawdę biorę argument, przekazuję do jakiejś innej metody i poszło dalej. Ktoś inny za mnie wykona pracę, a ja tylko zwrócę wynik, który otrzymałem z tej metody. Inny przykład delegacji. Zamiast tu wykonywać operację, ja mogę zrobić new addition i tam wykonać calculate i przekazać request. To również jest delegacja. Na obiekcie addition wywołuję metodę calculate i zamiast wykonywać w tym miejscu operację, ja to oddelegowałem do obiektu addition. I referencję metody możemy wykonać na trzy sposoby. Pierwszy już poznaliśmy, czyli jest to metoda niestatyczna, jednoargumentowa, która przyjmuje parametr z argumentu metody, którą implementujemy z interfejsu. Oczywiście tutaj zamiast słówka this może być jakikolwiek inny obiekt. Nawet mogę zrobić tutaj new addition. W ten sposób stworzyłem sobie jakiś obiekt, a następnie zrobić calculate. I to dalej tak samo zadziała. Mam obiekt i na tym obiekcie robię referencję do jakiejś metody. Inny sposób to jest odwołanie się do metody statycznej. Żeby to zrobić, stwórzmy klasę utilową. Przez analogię możemy stworzyć jeszcze odejmowanie. I teraz, podając klasę, ponieważ metody statyczne wykonujemy w kontekście klasy, nie obiektu, mogę wskazać metodę, którą chcę wywołać. I to jest przykład referencji metody dla metody statycznej. Jest jeszcze trzecia opcja wykorzystania referencji metody. Wówczas, kiedy na obiekcie argumentu wywołamy metodę niestatyczną, bezparametrową, która coś zwróci. Wówczas podajemy klasę naszego argumentu, czyli podajemy dokładnie to, a następnie wywołujemy. Najczęściej jest to getter, ponieważ gettery są metodami, które są niestatyczne, bezargumentowe i coś zwracają. I to są trzy przykłady na referencję metody. Metody niestatyczne przyjmujące argument taki sam jak argument metody implementowanej. To samo co w poprzednim przypadku, ale dla metod statycznych oraz wywołanie na obiekcie naszego argumentu metody bezargumentowej.
Jak widzimy, zapis za pomocą wyrażeń lambda albo referencji metody jest dużo prostszy, dużo czytelniejszy. Oczywiście nie muszę od razu przekazywać jako argument metody, mogę to przypisać do zmiennej. I analogicznie, gdybyśmy chcieli stworzyć zmienną za pomocą wyrażenia lambda, wyglądałoby to dokładnie tak samo, jak to, co jest powyżej. Kod wygląda trochę nieintuicyjnie, ale jest dokładnie tym samym. Czyli skoro mamy zmienną typu operation, to wiadomo, że to będzie implementacją naszego interfejsu operation. A implementacja będzie polegała na tym, że musimy zaimplementować jedyną tam istniejącą metodę w taki sposób, że przyjmując jakiś argument, chcemy wykonać taką operację z użyciem tego argumentu. I to jest wszystko, jeśli chodzi o wyrażenie lambda. Reasumując, wyrażenie lambda jest niczym innym jak po prostu implementacją interfejsu. Z tym, że interfejsu funkcyjnego, czyli takiego, który ma jedną metodę do zaimplementowania. Dzięki temu, że ten interfejs ma tylko jedną metodę, możemy zapis zamiast klasy anonimowej skrócić do samego kodu, który byśmy użyli do zaimplementowania tejże jedynej metody w interfejsie. I wyrażenie lambda polega na tym, że nazywamy nasz argument w dowolny sposób, następnie stawiamy strzałeczkę i dalej wpisujemy dokładnie taki kod, który mielibyśmy wewnątrz naszej metody, którą musimy zaimplementować w interfejsie. I teraz w zależności od tego, jaka to jest metoda, to możemy mieć jeden parametr, wówczas nie potrzebujemy nawiasów, w pozostałych przypadkach nawiasy są konieczne. A więc metoda bezargumentowa byłaby z pustymi nawiasami, natomiast metoda wieloargumentowa miałaby wymienione wszystkie argumenty po przecinku. Jeżeli będziemy mieli wyrażenie lambda z jednym argumentem, wówczas będziemy mogli zamienić wyrażenie lambda na zapis jeszcze bardziej skrócony w postaci referencji metody. I mamy trzy przykłady na użycie referencji metody. Jeżeli podobał się Tobie ten materiał, możesz dać łapkę w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie ominęły Cię kolejne materiały. Do zobaczenia.